Cześć, z tej strony Andrzej. Chciałem Was zaprosić, wszystkich fachowców z programu Remont na pięć plus, na szybki challenge z nagrodami. Będziemy się posługiwać drabiną. Mamy odcinek do przejścia dziesięć metrów. My tutaj mamy małe pomieszczenie, czyli zrobiliśmy sobie odcinek pięć metrów, nawrotka i z powrotem. Będą nagrody. Nagrodą główną, który wygra i pokona ten dystans jak najszybciej, będzie kolacja z jedną gwiazd prowadzących. Do wyboru Natalia, Michelle lub Zygmunt. Oczywiście wypłacicie rachunek i czy któraś z naszych gwiazd się zgodzi. I do tego konkursu, challenge'u chciałbym zaprosić e, Łukasza Pawlaka, dwa fachowca, e, Remont for City, Damian Szczyrek, Wallen Floors i Home Renovation. Także panowie, myślę, że dacie radę i chciałbym zobaczyć wasze umiejętności. Zapraszam was. A wasze osiągnięcia publikujemy na Instagramie, oznaczając program Remont na pięć plus jako współtworzącego waszego posta.